W czasach, w których dominuje niepewność, a Polacy przestają ze sobą rozmawiać, kiedy brakuje nam wzajemnej ludzkiej życzliwości, wierzę, że w Polsce da się żyć lepiej. Kandyduję do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, bo jestem pewna, że możemy żyć w kraju, w którym ludzie będą się szanować, pomimo różnych poglądów, gdzie pracą można osiągnąć wszystko. Zasługujemy na Polskę, gdzie szanowana jest konstytucja, a rząd przestrzega prawa, gdzie bogata historia łączy, a nie dzieli. Chcę, by godne życie i zdrowie Polaków były na pierwszym miejscu, by przywrócić nam wszystkim zaufanie do państwa. Dlatego kandyduję.
Popieram tych, którzy popierają puławskie sprawy. Dlatego popieram panią Martę Wcisło.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Nie zawiodę.
Dziękuję.